Jak wąsko jedzie ciężarówka, jak my się wyminiemy teraz?
Nie wiem. Kurwa mać.
On czeka, czeka. Ja pierdziu. Ale wąsko. Witam serdecznie. Pierwszy dzień naszej jesiennej wyprawy z przyczepą. Przyczepka nasza została przywieziona wczoraj wieczorem z kempingu w Brusand. Stoi, proszę bardzo, na poboczu wzdłuż jezdni. I właśnie kończę już ją dopakowywać. Mieliśmy wyjechać w miarę wcześnie rano, ale zobaczcie, która godzinka. To prawie w pół do dwunastej, tak zeszło. A jeszcze zakupy, a to to, a to tamto. Z drugiej strony. Przecież nam się właściwie tak naprawdę nie spieszy, nic nas nie goni. Więc chcieliśmy uniknąć tej takiej Reisefieber, tej gorączki przedwyjazdowej. Więc teraz ostatni plecak do przyczepy. Hop, wdrapać się na nią to nie jest łatwo, bo ona stoi krzywo. A już mi się nie chce tego stołeczka wyciągać. I tylko wam pokażę tak, zobaczcie, żeby udowodnić. Lodówka zapakowana. Tak tutaj go uchylę, bo mam krzesło mi przeszkadza. Mam już stolik złożony, krzesło tutaj jedno leży, bo nie mieści nam się tam w tym garażu. Kurtki wszelakiego rodzaju. Tu moja deszczówka. Ubrania. Tym razem już pakowaliśmy do szafek. Tam, tu Grzegorza. Ręczniki tam. Nasze ubrania są tu w tych górnych półkach, już nie będę otwierać. To jest tak, dziwna pora roku, bo w tej chwili jest ciepło. No zobaczcie, ja mam krótki rękawek, katanę jeansową i naprawdę jest mi aż za ciepło. Ale tak, ma padać. Tam, gdzie jedziemy, jest o kilka stopni zimniej, więc i trzeba było kurtki i cienkiej, i grubej, przeciwdeszczowej, i dresy, i jakieś spodnie takie przeciwdeszczowe. No po prostu kalosze mamy w samochodzie, buty na wycieczki górskie. Po prostu na bank mamy masę rzeczy, które nie będziemy używać, no ale w razie czego trzeba mieć. Także przyczepa gotowa. Teraz tak, jeszcze tylko jedna kawa, bo nie piłam jeszcze od rana kawy, a już czuję, że mi się bardzo, bardzo chce. Chwilę jeszcze przysiądziemy No i ruszamy w drogę. Podejrzewam, że nie wcześniej jak za godzinę, no godzina 13 i może wyruszymy w drogę. A tu takie piękne niebo. Miało tutaj też nie wypadać od samego rana, a proszę bardzo, słoneczko się pojawiło i może będziemy jechać w fajnej pogodzie i może wcale tak nie będzie źle, jak zapowiadają, bo zapowiadają naprawdę, ale to naprawdę kiepską pogodę, ale myślę, że będzie fajnie. Do zobaczenia może z drogi. Będziemy jechać bardzo fajnym tunelem, jednym z najnowocześniejszych tuneli w Stavanger. Więc troszeczkę może nakręcę z tego tunelu, może jakieś fajne widoczki. No i oczywiście będziemy przepływać promem, bo taki musimy wziąć. Dobra, podnosimy podpory. Ok.
No i przepływamy teraz promem sobie. Króciutko, kilkanaście minut. Tak dosyć chłodnawo bym powiedziała, ale nie pada. No fajnie, fajnie. Stamtąd odpłynęliśmy. Mieliśmy małą taką jakby wpadeczkę. Przejechaliśmy ten zjazd na to promowisko. Musieliśmy się cofać. <laughs> Musieliśmy odpiąć przyczepę z haka na muwerze ją obrócić i dopiero się na nowo podpiąć, bo to były bardzo wąskie drogi, nie było nigdzie miejsca, gdzie można byłoby jakoś swobodnie zawrócić. Także mover się naprawdę przydał. Strony promu, a tu widoki są takie przecudne, przepiękne, naprawdę. Nic dodać, nic ująć. Zobaczymy sobie naszą przyczepkę z góry. Jak jest brudna, a nie tak najgorzej.
No, słuchajcie, jesteśmy wreszcie na miejscu. Droga była długa, kręta, z przecudnymi, przecudnymi widokami. Daliśmy radę. Taki oto mały kemping, cudownie malowniczo położony nad jeziorem. Na razie tyle.